Witajcie na kanale KnitAnki. Dzisiaj w takim bardzo krótkim filmie chciałabym pokazać Wam taki bardzo ciekawy sposób nabierania oczek. Zobaczcie, już samo nabranie oczek jest takim elementem dekoracyjnym. I od początku robótki już coś tutaj nam się dzieje. W ten sposób, jak widzicie, można wykorzystać przy ściegu jersey. Wtedy nie powinien on nam się rolować tak, jak to jest zazwyczaj. Ścieg można wykorzystać przy ściągaczu 1 na 1, 2 na 2. Oczywiście zawsze pozostawiam to Wam i mam nadzieję, że będziecie chętnie korzystać z tego sposobu, tak aby Wasze robótki miały jeszcze ładniejsze i ciekawsze detale. Sposób jest bardzo prosty i już pokazuję Wam, jak będziemy to robić. Ja sobie odetnę tutaj tą moją próbkę. I już będziemy nabierać oczka. Celowo wzięłam taką grubszą włóczkę i grubsze druty, aby to było jeszcze bardziej widoczne. Sam początek jest identyczny jak przy klasycznym nabieraniu oczek, czyli pierwsze oczko nabieramy zwykłym, klasycznym sposobem. Ja zabiorę może to, żeby nam nie przeszkadzało. Pierwsze oczko nabieramy zwykłym, klasycznym sposobem. Teraz kciukiem odwracamy sobie włóczkę, żeby była od środka i nabieramy kolejne oczko. Następne zwyczajnie i znowu odwracamy sobie tą włóczkę i nabieramy od środka. Zwyczajnie odwracamy włóczkę i od środka. Zwyczajnie i od środka. I to jest cała trudność. Zwyczajnie odwracamy włóczkę i od środka. Zwyczajnie odwracamy włóczkę od środka. Jeszcze raz. Odwracamy włóczkę od środka.
Zwyczajnie. I tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, powstał nam właśnie taki bardzo ciekawy nabór oczek. Ja teraz zrobię kilka rzędów ściągacza 1 na 1, tak żebyście zobaczyli, jak tak nabrane oczka będą wyglądały przy ściągaczu 1 na 1. No i dziergam. Jedno lewe, jedno prawe. Jedno lewe, jedno prawe. Jedno lewe i jedno prawe. Jedno lewe i jedno prawe. I ja przerobię kilka rzędów po prostu ściągaczem 1 na 1. Wrócę do Was i pokażę Wam, jak wygląda efekt końcowy. Tak wygląda to właśnie w ściągaczu 1 na 1. Bardzo ładnie trzyma to formę, więc jeżeli byście chcieli na przykład wykorzystać taki brzeg, czy to w czapkach, takich zrobionych ściągaczem 1 na 1, które nie będą wywijane, czy w dołach kardiganu, czy gdziekolwiek indziej, możecie śmiało sobie zrobić próbkę, wypróbować i mam nadzieję, że ten sposób Wam się spodoba i zagości na stałe w Waszych robótkach. W tym filmie, takim krótkim, to już będzie wszystko. Oczywiście, jeżeli film się podobał, dajcie lajka. Piszcie również komentarze. Jeżeli są jakieś pytania, to pytajcie. Tak wygląda ten ściągacz po stronie lewej, czyli tutaj nie dzieje się zbyt wiele. Cały jego urok jest właśnie tutaj na prawej stronie. Wygląda bardzo ciekawie ten brzeg. Dziergajcie, korzystajcie. Ja za dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach.